Samuel Chukwueze oficjalnie nowym zawodnikiem Milanu. Zapraszam. 24-letni skrzydłowy przechodzi do Milanu z Villarrealu za 20 milionów euro. Dodatkowo klub z Hiszpanii będzie mógł liczyć na dodatkowe 8 milionów euro w bonusach. Natomiast Nigeryjczyk ma podpisać pięcioletni kontrakt z klubem z Mediolanu. Wychowanek Diamond Football Academy rozegrał w żółtej łodzi podwodnej 207 spotkań, w których zaliczył 31 asyst oraz strzelił 37 goli. Nigeryjczyk od lat tak naprawdę uchodzi za wielki talent, który nie rozwinął się do tego poziomu, jakiego od niego oczekiwano. A bezapelacyjnie pierwszą jedenastkę ten zawodnik zdobył dopiero teraz u Quique Setiena. Na przestrzeni całych rozgrywek pod wodzą Quique Setiena był to piłkarz chimeryczny po prostu, czyli miał wybitne, fenomenalne momenty, kiedy potrafił zaliczyć na przykład w jednym spotkaniu dwie asysty, a były momenty, kiedy kończył bez dorobku bramkowego, z wieloma przegranymi pojedynkami 1 na 1 i wieloma stratami. Dlatego to jest piłkarz, którego bardzo ciężko jednoznacznie ocenić. Jest to zawodnik, który polaryzuje i też nie dziwię się, że ten transfer polaryzuje fanów Milanu. Ta polaryzacja wynika z kilku czynników. Jednym z nich na pewno jest cena, jaką w początkowych fazach negocjacji chciał Villarreal. Mówiło się o 35 milionach podstawy, co za piłkarza z rocznym kontraktem jest dosyć wysoką ceną. Chukwueze w Villarrealu miał bardzo różne momenty, natomiast tak naprawdę do ostatniego półrocza nigdy nie był zawodnikiem, takim pełnoprawnym zawodnikiem pierwszej jedenastki. Wcześniej u Unaia Emery'ego na 94 spotkania tylko 11 zagrał od początku do końca. Zdecydowanie częściej wchodził z ławki niż zaczynał od początku. Kolejna istotna sprawa w przypadku tego piłkarza to jest to, że to nigdy nie był zawodnik, który był skuteczny, który był goleadorem. Tak naprawdę dopiero ten sezon po raz kolejny pokazuje, że ten piłkarz potrafi się wznieść na dużo wyższy poziom. Natomiast do tych statystyk goli czy asyst, gdzie on w całym sezonie tak naprawdę zaliczył double-double, 13 goli, 11 asyst, no to nie można powiedzieć, że to było takie równe double-double, że strzelał, asystował przeciwko najlepszym. Głównie te gole czy asysty były zdobywane przeciwko tym słabszym drużynom, z tymi lepszymi no to na pewno w pamięci został ten popis z Realem Madryt, gdzie strzelił dwa gole i zaliczył powiedzmy taką asystę trzeciego stopnia. Natomiast też oba gole Realu Madryt padły poniekąd po błędach w defensywie tego zawodnika. Takie elementy jak m.in. doskok po stracie strasznie kuleją Chukwueze, podobnie jak Rafael Leao, po stracie po prostu staje i zazwyczaj nie wraca do defensywy. Wydaje mi się, że to jest kwestia albo do wypracowania, albo po prostu dobrego zabezpieczenia.
W Villarrealu najczęściej grał z prawej strony z Juanem Foythem, czyli takim bardzo defensywnie usposobionym prawym obrońcą, który jednak rzadko pokazywał się z przodu, co dawało samą możliwość niebronienia, tak jak jest to w przypadku Rafaela Leao, który potrafi się cofnąć w meczu, potrafi się ustawić, żeby mieć też miejsce do zaatakowania z głębi swojego rywala. I tutaj jest kwestia tego, że będzie trzeba tą prawą stronę dobrze zaasekurować. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że jest to piłkarz, który ma problemy momentami z decyzyjnością. Nie zawsze te jego wybory są najlepsze. Czasami poda piłkę za późno, bądź za wcześnie, nie dogada się z kolegą z drużyny, zagra na pamięć, bądź dotknie piłkę za dużo razy w polu karnym, przez co ma trudniejszą sytuację do strzału i zamiast na przykład podać koledze do pustej bramki, potrafi próbować mijać bramkarza, jako że jest to zawodnik, który dosyć blisko prowadzi tą piłkę przy nodze, jako że ma dużo tych kontaktów z piłką zawsze, to też teoretycznie powinien to być piłkarz, który ma taki dobry strzał spod kolana, taką sytuacyjną piłkę i tu też ciężko powiedzieć, żeby to było na jakimś wysokim poziomie. Na pewno ta technika strzału u tego piłkarza to jest też element do poprawy. Gdy spojrzymy sobie na całościowo tego zawodnika, to jest zawodnik, który teoretycznie już w tym wieku powinien być gotowy, bo przypominam, ma 24 lata, a jest to zawodnik, który ma wiele braków, natomiast te jego atuty są na tak wysokim poziomie, że to się gdzieś tam równoważy, jak technika strzału, jak ocena sytuacji, to są takie elementy, które są po prostu u tego piłkarza kulejące, podobnie jak koncentracja, gdzie czasami zdarzają się problemy w tym aspekcie, to znaczy ten piłkarz ma tendencję do niechlujnych zagrań, do zagrań na pamięć. Jest to strasznie problematyczne. Natomiast przechodząc do atutów tego piłkarza, poza tym, że to jest bardzo szybki, dynamiczny przede wszystkim zawodnik, jest to piłkarz obdarzony bardzo dobrą techniką użytkową. Jest to piłkarz, który potrafi piłkę przyjąć bardzo dobrze od razu do dryblingu. Jest to zawodnik, który nie ma problemów z takim przyjęciem kierunkowym, który pomaga mu już minąć rywala samym przyjęciem. Wielokrotnie w La Lidze mogliśmy takie sytuacje oglądać, gdzie po prostu jednym kontaktem ten zawodnik już sobie ustawił rywala. Jeśli chodzi o ten aspekt pojedynków 1 na 1, który jest tak naprawdę konikiem tego piłkarza, to można zwrócić uwagę na to, że jest to zawodnik, który lubi swoje akcje zazwyczaj zaczynać od linii. Nie jest to piłkarz, który lubi piłkę otrzymać bliżej środka i z tego miejsca iść na przykład do linii. Jest to zawodnik, który lubi dostać piłkę jak najszerzej i próbuje wejść po prostu w pojedynki tak, żeby wejść w pole karne najbliżej narożnika. To jest takie miejsce, gdzie ten zawodnik najczęściej wchodzi w pole karne, czyli poprzez narożnik. Nie jest to zawodnik, który szuka jakoś mocno wejścia w pole karne gdzieś tam z boku, tylko prędzej z narożnika pola karnego, gdzie ma dużo łatwiej oddać strzał sytuacyjny, czy łatwiej ma zagrać na drugą stronę. Jeżeli chodzi o dośrodkowania, nie jest to zawodnik, który ma ten aspekt jakoś na bardzo wysokim poziomie, natomiast też nie odstaje i próbuje zagrywać piłki na długi słupek, czego beneficjentem zazwyczaj są lewoskrzydłowi, w tym przypadku Rafael Leao, który wielokrotnie strzelał gole zamykając lewy słupek, nie ma z tym żadnego problemu, dlatego wydaje mi się, że ta współpraca na przykład może się bardzo dobrze układać. Gdy spojrzymy sobie na mapę rajdów z pierwszych 24 kolejek La Liga, możemy właśnie zauważyć, jak ten piłkarz wchodzi w pole karne, w pojedynki i tutaj na mapie po lewej mamy te rajdy zakończone z wejściem w pole karne, natomiast po prawej mamy mapkę ze wszystkimi rajdami i można właśnie zauważyć, że jest to piłkarz, który lubi po prostu ten prawy sektor i schodzi właśnie w pole karne, najczęściej z narożnika. Żeby podeprzeć się statystykami, no to przygotowałem tutaj statystyki akurat z FBref w tym przypadku i jeżeli chodzi o rajdy w pole karne, w tym sezonie La Liga to był trzeci najlepszy piłkarz razem z Carrasco, 71 takich rajdów w pole karne. Wyżej byli tylko Vinicius Junior, który miał bodajże 140 rajdów oraz Rodrigo, który miał około 80 rajdów w pole karne, czyli tutaj nie ma aż tak dużej przepaści w stosunku do tego młodszego Brazylijczyka, natomiast Vinicius Junior jest w tym momencie najlepszym skrzydłowym na świecie i wiadomo, że tych rajdów jest gdzieś tam więcej. Natomiast porównując to z zeszłymi sezonami, no to w poprzednim sezonie takich rajdów było 55, w sezonie 2020-2021 takich rajdów było 37 i widać, że w tym aspekcie ten piłkarz po prostu się rozwija, z sezonu na sezon jest tego coraz więcej. W tym sezonie La Ligi Chukwueze próbował 211-krotnie pojedynków 1 na 1, wygrał 50%. Jest to piłkarz, który szuka ryzyka, szuka właśnie tych pojedynków 1 na 1, głównie dlatego, że bardzo dobrze się czuje, kiedy ma piłkę, kiedy może po prostu albo się z obrońcą ścigać, albo zabawić się w sztuczki techniczne. Jest to zawodnik, który jest wybitnie lewonożny. On bardzo rzadko używa prawej nogi, jeżeli chodzi o podania. Jest to aspekt, w którym jest na pewno dużo do poprawy, gdzie jest ten spory materiał do rozwoju, spory potencjał do rozwoju. Natomiast jest to zawodnik, który w tej swojej lewonożności jest bardzo nieprzewidywalny, bo gdy spojrzymy sobie, do jakiego piłkarza ten zawodnik jest porównywany, najczęściej usłyszymy, że do Arjena Robbena, czyli piłkarza, w przypadku którego każdy wiedział, że on zejdzie na lewą nogę, natomiast nikt nie wiedział, kiedy to się zdarzy, ponieważ ten zawodnik miał bardzo dobry timing w tym zejściu na lewą nogę, w tym pojedynku do 1 na 1. Natomiast bazując na danych z Wyscouta możemy zobaczyć, że Samu Chukwueze w tym sezonie La Liga oddał 57 strzałów z 30% skutecznością, co dało 28 miejsce w lidze, jeżeli chodzi o tą ilość strzałów. Jednak gdy zobaczymy sobie, że ten piłkarz strzelił tylko 6 goli, no to ta skuteczność też nie była bardzo wysoka. W tym aspekcie tutaj też możemy zobaczyć pewien rozwój tego zawodnika, ponieważ w zeszłym sezonie to były tylko 34 strzały, natomiast w sezonie 20-21 takich strzałów było 31, czyli tutaj też możemy zauważyć, że ta rola tego piłkarza do tego stopnia ewoluowała, że on się w tym aspekcie też rozwijał, starał się być bardziej decydujący, co przełożyło się na ilość goli. Natomiast ten piłkarz dalej musi się w tym aspekcie rozwijać, ponieważ ma potencjał na dużo większe liczby. Progresowanie gry w przypadku Samu Chukwueze głównie driblingiem jest dosyć imponujące.
Gdy spojrzymy sobie na statystyki z Wyscouta, możemy zauważyć, że progresywnych biegów z piłką w tym sezonie miał 137, co dało czwarte miejsce w lidze. W poprzednim sezonie było to 99 progresywnych biegów, natomiast w sezonie 2021 było ich tylko 80, co jednak było też najlepszym wynikiem w całym zespole, ale dalej widać, że ten piłkarz pod kątem swojej stylistyki się nie zmienia, dalej szuka tych samych rzeczy, ale robi je na przykład wyższej skuteczności, o wyższej częstotliwości, co przekłada się na pewność siebie tego zawodnika. Z kolejną statystyką, która może dobrze oddać to, jak ten piłkarz stara się progresować tą grę, jest ball progression by runs. W przypadku tego sezonu La Ligi było to 105 metrów na 90 minut. W zeszłym sezonie było to troszeczkę więcej, ponieważ to było aż 138,5 metra i wtedy warto pamiętać, że też Villarreal troszeczkę mniej grał piłką, starał się oddawać inicjatywę częściej rywalom i grał dużo niżej, dlatego było więcej miejsca, żeby tą piłkę przeprowadzić. W sezonie 2021 też z Unaiem Emerym było to 117,6 metra. Chukwueze wyróżnia się też, jeżeli chodzi o te kluczowe podanie, ma ich bardzo dużo. W tym sezonie La Ligi było to aż 28, co dało czwarte miejsce w lidze. W poprzednim sezonie było to tylko 13 podań, natomiast w sezonie 2021 było takich podań 20 i to też pokazuje, że ten piłkarz po wejściu w pole karne potrafi się tą piłką podzielić, potrafi zagrać prostopadle. Nie jest to piłkarz nastawiony tylko na strzały, bo tych nie oddaje jakoś bardzo dużo. Oddaje bardzo często piłkę swoim kolegom w dogodnych sytuacjach, nie boi się piłki wycofać, zagrać wzdłuż bramki. Takie sytuacje miały miejsce, bardzo często potrafił nawet nie spod samej linii końcowej, tylko bardziej z 8-9 metra zagrać piłkę właśnie w poprzek pola karnego, gdzie ktoś zamykał tą akcję i wydaje mi się, że to też będzie taki aspekt, który na pewno będzie wykorzystywany w Milanie. Sam Chukwueze jest od tej swojej lewej nogi uzależniony względem prawej, dlatego też nie zawsze schodzi do linii końcowej, ponieważ jest mu dużo ciężej, bardzo łatwo go wtedy zablokować, odebrać mu piłkę, co też jest na pewno wadą tego zawodnika. Natomiast jeżeli chodzi o smart passes, czyli takie kreatywne i penetrujące podania, w tym sezonie było takich podań 33, w zeszłym sezonie 22 podania, a w sezonie 2021 było to 27 podań, czyli tu też mamy kolejną rzecz, w której ten zawodnik się rozwinął. Widać znaczny progres względem tych minionych sezonów. Aspekt, jaki należy na pewno pochwalić w przypadku Chukwueze, to jest też to, jak ten zawodnik potrafi się urwać rywalowi. Jest to piłkarz, który nie ma problemów z tym, żeby zniknąć z radarów rywali, żeby otrzymać te podanie prostopadłe, co jest dużym atutem tego piłkarza, ze względu na to, że Rywalowi ciężko się na nim skoncentrować, głównie dlatego, że ten piłkarz też w pewnym momencie potrafi stanąć w meczu, nie pokazywać się, nie być aż tak aktywny, co jest dla wielu wadą, co jest dla wielu zaletą. Samu Chukwueze różni się od pozostałych nabytków Milanu tym, że jest to piłkarz bardziej jednowymiarowy. Jest oczywiście na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o te swoje zalety, natomiast jest to dalej piłkarz, który bazuje na tych danych aspektach i też bardzo ciężko znaleźć mu troszeczkę inną rolę na boisku. Bardzo ciężko nauczyć go grać w innym miejscu niż właśnie na tym prawym skrzydle, niż na tej prawej stronie. W środku ten zawodnik miałby bardzo duże problemy, żeby wykorzystać swoje atuty. Bliżej lewej strony bardzo ciężko miałby, żeby też zejść na tą lewą nogę do strzału, a że dośrodkowania nie są jego najmocniejszym atutem, też nie można by było powiedzieć, żeby ten zawodnik sobie tam dobrze poradził. Natomiast jest to piłkarz po prostu, który jest w stanie wejść na wysoki poziom w tej jednej konkretnej roli, dlatego też Milan go ściąga. To się też wiąże z tym, o czym powiedział Stefano Pioli na pierwszej konferencji prasowej, że na prawe skrzydło szuka piłkarza szybkiego i silnego w pojedynkach 1 na 1 i takiego też piłkarza dostaje. Samu Chukwueze jest jednym z najlepszych dryblerów w La Lidze w tym sezonie, nawet w Europie i ogólnie w La Lidze w ostatnich latach, dlatego Rafael Leao będzie miał w końcu swoje lustrzane odbicie. To odejście od tej asymetrycznej gry, to znaczy lewa strona eksplozywna, a prawa strona jednak taka bardziej techniczna, rozgrywająca piłkę, może dać dużo dobrego, tym bardziej przy większym zbilansowaniu środka pola, może to wejść na naprawdę bardzo fajny poziom. Kolejnym z atutów Nigeryjczyka na pewno może być też to, skąd przychodzi. Przychodzi z Villarrealu, który od lat gra w europejskich pucharach. W moim odczuciu bardzo istotne jest to, żeby piłkarz potrafił zaadaptować się do gry co 3 dni, ponieważ ta gra co 3 dni jest też bardzo istotna w tym, jak dany piłkarz się przygotowuje, jak wygląda mikrocykl treningowy i nie każdy zawodnik potrafi się do tego dostosować. Mieliśmy wielokrotnie przykłady, kiedy piłkarz przychodził ze słabszego klubu do większego i nie potrafił się dostosować do tego, że jest mecz, regeneracja, lekki trening i kolejny mecz. Dlatego tu wydaje mi się, że nie powinno być pod tym kątem problemów z przygotowaniem tego zawodnika, ponieważ też jest on dużym profesjonalistą, dba o siebie, nie ma z tym żadnego problemu, nie wywołuje skandali, jest to poukładany chłopak. Natomiast, tak jak mówię, jest to zawodnik, który jest doświadczony w grze co 3 dni, czy w Lidze Konferencji, Lidze Europy, Lidze Mistrzów. Już liznął wszystkich tych rozgrywek, dlatego nie ma z tym problemu, żeby grał co 3 dni, żeby był tym zmiennikiem co 3 dni. Podejrzewam, że w pierwszej kolejności, jeżeli Christian Pulisic nie będzie miał żadnych problemów z kontuzją, nie złapie żadnego drobnego urazu, no to na pierwszy mecz z Bolonią wybiegnie właśnie Amerykanin, a nie Nigeryjczyk, który będzie miał też swoje pewne zaległości treningowe względem kolegów. Oczywiście Chukwueze przygotowywał się z Villarrealem, natomiast mikrocykl różni się zawsze od mikrocyklu. Nie ma dwóch drużyn, które trenują tak samo, które mają podobny etap, jeżeli chodzi o przygotowania, nawet jeżeli znajdą się na tym samym etapie, jeżeli chodzi o kalendarium, no to te przygotowania zazwyczaj są inne, inaczej trenerzy pewne rzeczy przygotowują, dlatego też będzie kwestia to do nadrobienia. Antonio Vitiello z Milan News, potem podawał to Gianluca Di Marzio, podawali, że piłkarz nie poleci do USA, gdzie jest reszta drużyny, bo poza tym, że nie da się już w bardzo szybkim tempie załatwić wizy, no to nie ma sensu, żeby ten piłkarz przylatywał tylko na kilka dni, gdzie 2 dni tak naprawdę straci na podróż tam i z powrotem, więc lepiej, żeby przygotowywał się już w Mediolanie, żeby potrenował indywidualnie, wszedł na pewien poziom fizyczności, żeby zapoznał się z ośrodkiem, z miastem, żeby mógł sobie znaleźć mieszkanie, żeby ta aklimatyzacja przebiegała szybciej. Natomiast te aspekty taktyczne, te treningi taktyczne przede wszystkim i fizyczne, to będą kwestie, które będzie trzeba zwyczajnie nadrobić, mimo że już w pewnym etapie przygotowań ten zawodnik już był. Z charakteru Nigeryjczyk jest ekstrawertykiem, jest bardzo lubiany za swoją osobowość, która nie ma problemów z nawiązaniem relacji z kolegami z szatni, z reprezentacji. Jest to osoba, która bardzo dobrze się dogaduje z innymi ludźmi, dlatego wydaje mi się też, że wejście do takiej przyjacielskiej i rodzinnej grupy, jaką jest Milan, nie powinno stanowić żadnego problemu, mimo że Chukwueze tak naprawdę spędził całą karierę w Villarrealu i był w tym jednym konkretnym środowisku, no to przeskok do Milanu nie powinien teoretycznie być dla niego aż tak drastyczny, ponieważ oczywiście presja jest dużo wyższa w Mediolanie, szczególnie na wyniki, ale sam Milan jako miejsce jest bardziej rodzinne, przyjacielskie niż inne duże kluby. Mama Samu Chukwueze chciała, żeby ten został lekarzem, żeby skupił się na nauce, żeby odpuścił piłkę nożną, natomiast osobą, która kibicowała mu w spełnieniu jego marzeń, była jego babcia, która potrafiła wypuścić go wbrew zakazowi mamy na boisko. Natomiast sama matka w pewnym momencie potrafiła mu nawet zabrać buty piłkarskie, żeby skupił się na nauce, żeby nie grał w piłkę nożną. Podsumowując, Milan kupuje piłkarza już w pewnym stopniu gotowego, natomiast piłkarza, który ma szereg zalet oraz szereg wad. Jeżeli uda się te wady przykryć taktycznie, zminimalizować i wyszczególnić te jego atuty, właśnie jak dynamika, szybkość, wejście w pole karne, szukanie 1 na 1, no to Milan będzie miał bardzo dużo pożytku. Nie zdziwię się, jeżeli ten przeskok z La Ligi do Serie A będzie ciężki, nie dlatego, że w La Lidze gra się ofensywnie, a w Serie A defensywnie, ponieważ to jest mit, w tym momencie La Liga jest bardziej zamkniętą ligą niż włoska Serie A. Natomiast na pewno tak, te kwestie taktyczne będzie do nadrobienia, bo mimo iż ten piłkarz u Emery'ego naprawdę miał bardzo dużo zadań, to w Milanie jednak będzie się musiał tego nauczyć od nowa, a swoje najlepsze momenty rozgrywał wtedy, kiedy miał pełną swobodę. Dlatego nie zdziwię się, jeżeli początki tego zawodnika w Milanie będą trudne, nie dlatego, że na przykład nie dopasuje się do drużyny, bo tak jak wspomniałem wcześniej, jest to ekstrawertyk, jest to osoba, która z łatwością nawiązuje kontakty, który nie ma z tym żadnego problemu, to jednak będzie miał problem z tym, żeby dostosować się do wymagań ligi. Poziom boisk w Serie A jest na pewno też dużo gorszy niż w La Lidze. Tamte płyty są dużo lepiej przygotowane, a dla piłkarza bazującego na dynamice, na szybkości, takie kwestie na pewno są dosyć istotne. Natomiast wierzę, że Stefano Pioli będzie po prostu w stanie się z tym piłkarzem dobrze dogadać, że nie będzie po prostu problemu z komunikacją na linii piłkarz-trener, piłkarz-koledzy, głównie ze względu na to, jaki charakter ma Nigeryjczyk. Zapraszam do śledzenia kanałów. W najbliższym tygodniu powinien się również pojawić odcinek o Okaforze oraz Reijndersie, którzy dołączyli do Milanu. Dodatkowo zobaczymy, jeżeli w Serie A zdarzy się jakiś duży ruch, jeżeli będzie jakieś konkretne wzmocnienie albo jakieś duże odejście, czego jednak nie zakładam, mam nadzieję, że tego nie dojdzie, to na pewno jakiś odcinek będę jeszcze nagrywać w tym temacie. Za dzisiaj dziękuję, zapraszam na kanał Echo Milanello dla kibiców Milanu, gdzie też prowadzimy live'y, najbliższy live też w przyszłym tygodniu i zapraszam do śledzenia moich mediów, zapraszam do śledzenia Twittera czy Instagrama, gdzie też podaję pewne informacje. Linki będą podane w opisie tego odcinka. Za dzisiaj dziękuję i zapraszam do śledzenia. Cześć!